Przyjrzyj się uważnie tym trzem starożytnym maskom. Po lewej stronie maska komediowa ze starożytnej Grecji. W centrum maska plemienna z rytuału, a po prawej wenecka maska karnawałowa, synonim tajemnicy. Która z nich intuicyjnie najbardziej przyciąga twoją uwagę? Którą poczułbyś, czułabyś potrzebę założenia, aby ukryć swoje prawdziwe oblicze? Nie zastanawiaj się za długo. Po prostu wybierz. W jednej chwili ten prosty wybór ujawni coś głębokiego na temat natury twojej persony. Terminu, którego psycholog Carl Jung użył do opisania społecznego oblicza, jakie pokazujemy światu. Wszyscy nosimy maski. W pracy, z rodziną, z przyjaciółmi. Persona to niezbędne narzędzie adaptacji społecznej. To sposób, w jaki poruszamy się po świecie. Ale Jung ostrzegał nas, niebezpieczeństwo nie tkwi w noszeniu maski, lecz w zapominaniu, że ją nosimy. Niebezpieczeństwo pojawia się, gdy maska zlewa się z naszą twarzą, a nasza prawdziwa esencja, nasze ja, zostaje stłumiona. Twój dzisiejszy wybór nie jest trywialny. Wskazuje on wprost na typ maski, którą stworzyłeś. I co ważniejsze, co dokładnie próbuje ona ukryć. Dokonaj więc wyboru i przygotuj się. Chcę, żebyś w komentarzu poniżej napisał, którą maskę wybrałeś. Komediową, plemienną czy wenecką. W ciągu najbliższych kilku minut przeprowadzimy dogłębną analizę psychologiczną każdej z tych opcji. Przyjrzymy się światłu, jakie rzuca twoja persona i cieniowi, który nieuchronnie skrywa. To, co odkryjesz, może być szokujące, ale i wyzwalające. A jeśli czujesz, że to odkrywanie swojego prawdziwego ja jest dokładnie tym, czego potrzebuje twoja dusza teraz, przygotowałem coś jeszcze głębszego. Kompletny zestaw Podróż Cienia to praktyczny przewodnik, który krok po kroku pomoże ci nie tylko zrozumieć, ale i zintegrować swoją ukrytą moc w zaledwie 7 dni. To nie tylko teoria. To praktyczna metoda, która zawiera e-booka Dziennik Cienia, pełną wersję audiobooka, mapę 12 archetypów, z którą możesz się identyfikować, oraz medytację z przewodnikiem, która zapewni ci bezpieczne spotkanie z twoim wewnętrznym ja. Jeśli jesteś gotowy na prawdziwą transformację, specjalny link z ofertą startową czeka na ciebie w pierwszym przypiętym komentarzu poniżej. Przejdźmy teraz do analizy.
Jeśli wybrałeś pierwszą maskę, maskę greckiej komedii, twoja osobowość to optymistyczny pacyfista. Jesteś osobą, która rozjaśnia atmosferę w pomieszczeniu. Twoim głównym narzędziem komunikacji społecznej jest radość, dobry humor i empatia. Masz niezwykłą zdolność wyczuwania energii w pomieszczeniu i robienia wszystkiego, co konieczne, aby ją rozjaśnić. Ludzie zwracają się do ciebie po radę, by dać upust emocjom lub po prostu dlatego, że twoja obecność jest przyjemna i pocieszająca. Jesteś przyjacielem, który opowiada dowcipy, by przełamać lody, kolegą, który organizuje spotkania towarzyskie, osobą, która zawsze ma do zaoferowania słowo optymizmu. Twoja maska to maska otwartości. Wyglądasz jak otwarta księga, zawsze chętna, zawsze uśmiechnięta. Twoją największą wartością społeczną jest harmonia. Nie znosisz konfliktów i zrobisz wszystko, by załagodzić lub rozładować napięte sytuacje. Wolisz stłumić dumę lub ból, niż stworzyć złą atmosferę lub kogoś rozczarować. Ale jaka jest cena bycia nieustającym światłem w życiu każdego? Jaki cień rzuca ta uśmiechnięta maska? Twój cień to cichy męczennik lub archetyp smutnego klauna. Za tym nieustającym uśmiechem kryje się głęboka skłonność do melancholii, którą tłumisz ze wszystkich sił. Twoim największym lękiem nie jest sam smutek, ale strach przed zawieść innych swoim smutkiem. Nauczyłeś się być może bardzo wcześnie, że twoja wartość tkwi w byciu miłym, w niesprawianiu kłopotów. Być może dorastałeś w środowisku, w którym musiałeś być mediatorem lub emocjonalnym spoiwem rodziny. I tak zakopałeś swoje potrzeby, swój ból. Twój cień objawia się w twojej głębokiej trudności z mówieniem nie. Przytłaczasz się obowiązkami, które nie są twoje. Uśmiechasz się, gdy chcesz płakać i mówisz wszystko w porządku, gdy tak naprawdę twój świat się wali. Niebezpieczeństwo twojej persony to wyczerpanie i utrata tożsamości. Od tak długiego odgrywania roli optymisty możesz znaleźć się w samotności nocą, odczuwając niewytłumaczalną pustkę, poczucie oszustwa. Kim jestem, kiedy nikt nie patrzy? Pytasz siebie. Twój cień ujawnia się w nieoczekiwanych momentach, w nieproporcjonalnym wybuchu irytacji z powodu czegoś drobnego, w napadach płaczu bez wyraźnego powodu lub paraliżującym odkładaniu zadań, które powinny twój korzyść. To twój cień krzyczy, a co ze mną, kiedy się mną zajmiesz?
Twoja droga do integracji nie polega na tym, by przestać być radosnym. Twoje światło jest darem. Twoja droga to autentyczność, to nauka, jak pozwolić bólowi i radości współistnieć. To zrozumienie, że twoja wrażliwość nie jest słabością, a zaproszeniem do prawdziwej więzi. To odwaga, by powiedzieć, dzisiaj nie jest ze mną dobrze i nadal czuć się godnym miłości. Podróż cienia to dla ciebie nauka zdejmowania maski obowiązkowego szczęścia i doceniania piękna własnych łez. To zaprzestanie działania dla świata i rozpoczęcie życia dla siebie. Musisz nauczyć się być swoją własną bezpieczną przystanią, uznawać swoje negatywne uczucia bez poczucia winy. To proces prowadzenia dziennika, samoobserwacji, pozwalania smutkowi pojawiać się, być odczuwanym i odchodzić bez paniki, że zdefiniuje cię na zawsze. Jesteś czymś o wiele więcej niż uśmiechem, który ofiarowujesz światu. Jeśli wybrałeś drugą maskę, maskę plemienną, twoja osobowość to strażnik tradycji lub filar integralności. Jesteś osobą o głębokiej, zasadowej i poważnej osobowości. Twoja maska społeczna nie polega na byciu lubianym czy popularnym, ale na byciu szanowany. Poruszasz się po świecie, kierując się silnym kodeksem moralnym, poczuciem obowiązku i więzią z czymś większym niż ty sam, czy to rodziną, duchowością, przodkami, czy sprawą, o którą walczysz. Ludzie postrzegają cię jako opokę grupy. Jesteś godny zaufania, mądry i zdajesz się mieć wewnętrzną siłę, której brakuje innym. Nie robią na tobie wrażenia powierzchowność, chwilowe mody ani czcze gadanie. Szukasz sensu, celu i prawdy we wszystkim, co robisz. Twoja osobowość opiera się na solidności, lojalności i honorze. Wolisz bolesną prawdę od wygodnego kłamstwa i oczekujesz tego samego od innych. Ale jaki cień rzuca ta maska mądrości i siły? Twój cień to chaotyczny buntownik lub stłumiona dzicz. Za tą fasadą kontroli, porządku i celu kryje się część ciebie, która rozpaczliwie pragnie chaosu, spontaniczności i nieodpowiedzialności. Twoim największym strachem jest utrata kontroli, powierzchowność i bezsens. Aby zachować integralność swojej persony, gwałtownie tłumisz wszelkie instynkty, które wydają się prymitywne lub niegodne. Wybuchowy gniew, niepohamowane pożądanie seksualne, chęć wyjścia w kalendarz i prowadzenia prostego, bezcelowego życia.
Twój cień manifestuje się jako skrajna sztywność. Jesteś niezwykle krytyczny i osądzający, zarówno wobec siebie, jak i innych. Widzisz ludzi, którzy żyją lżej lub powierzchownie i odczuwasz mieszankę pogardy z nutą zazdrości. Zagrożeniem dla twojej persony jest dogmatyzm i stagnacja. Możesz stać się więźniem własnych cnót, żyjąc w czarno-białym świecie, niezdolnym do wybaczania porażek, niezdolnym do zmiany zdania. Życie staje się ciężkie, brzemieniem obowiązków. Twój cień, spragniony ekspresji, ujawnia się w skrytych, autodestrukcyjnych zachowaniach lub wybuchach gniewu, sprawiedliwości, gdy widzisz, że ktoś łamie zasady, których tak usilnie przestrzegasz. Możesz być tak skupiony na duchu i obowiązku, że odłączyłeś się od własnego ja, ciało, twoich podstawowych potrzeb związanych z przyjemnością, odpoczynkiem i bezcelową zabawą. Twoja droga do integracji polega na zaakceptowaniu niedoskonałość, to zrozumienie, że prawdziwa mądrość nie tkwi w sztywności, lecz w płynności. To zaakceptowanie, że jesteś człowiekiem i że w 1900 tobie kryje się zarówno święty, jak i grzesznik, mądry i głupi. Podróż cienia to dla ciebie pozwolenie swojemu wewnętrznemu dzikusowi na taniec. To nauka śmiania się z siebie. To robienie czegoś wyłącznie dla przyjemności, bez potrzeby nadawania temu większego znaczenia. Twoja siła nie zmniejszy się, gdy przyznasz, że nie znasz wszystkich odpowiedzi. Wręcz przeciwnie. Prawdziwa integralność rodzi się, gdy przestaniesz walczyć ze swoją własną naturą i zaakceptujesz swoje pełne człowieczeństwo ze wszystkimi jego chwalebnymi sprzecznościami. Musisz pozwolić sobie na popełnianie błędów i odkryć, że świat się nie kończy. Czy dostrzegasz, jak potężne są te spostrzeżenia? Dotykają głębokich ran, ale też wskazują na uzdrowienie. Ale sama jasność bez działania nie zmieni twojego życia. Dlatego kompletny zestaw podróży cienia jest niezbędny. To nie tylko mapa, to narzędzie. Zawiera 4 narzędzia. Praktyczny 7-dniowy e-book, audiobook do odsłuchania, mapę archetypów i medytację z przewodnikiem do praktykowania tej integracji każdego dnia i w bezpieczny sposób. Jeśli poważnie myślisz o powstrzymaniu samodestrukcji, o przełamaniu sztywności lub wyczerpujących występach, kolejny krok jest oczywisty. Link do oferty specjalnej znajduje się w przypiętym komentarzu, a jeśli wybrałbyś trzecią maskę, maskę wenecką, twoja osobowość to tajemniczy strateg.
Jesteś definicją wyrafinowania, uroku i kontroli. Postrzegasz świat jako wielką scenę, złożoną grę władzy i percepcji i grasz, aby wygrać. Twoja maska jest najbardziej świadoma z całej trójki. Używasz jej z chirurgiczną precyzją. Jesteś naturalnym obserwatorem, inteligentnym i ujawniasz tylko to, co jest w tobie strategicznie korzystne. Nie jesteś fałszywy, jesteś wybiórczy. Używasz tajemnicy jako tarczy i broni. Ludzie są do ciebie przyciągani, intrygowani twoją aurą niedostępności i elegancji. Potrafisz być niezwykle czarujący, uwodzicielski i przekonujący, ale zawsze zachowujesz bezpieczny dystans emocjonalny. Twoja nawigacja społeczna opiera się na kontrolować narrację. Ale jaki cień rzuca ta nieprzenikniona złota maska? Twój cień to bezbronne dziecko lub zwykły odrzucony. Za całą tą złożonością kryje się przytłaczający strach przed wystawa. Twoim największym lękiem jest bycie wykrytym, postrzeganym jako prosty, zwyczajny, wadliwy lub, co gorsza, wrażliwy. Utożsamiasz wrażliwość ze słabością. Zbudowałeś tę wyrafinowaną fortecę, aby chronić wewnętrzne jądro, które uważasz za niewystarczające lub kruche. Być może w przeszłości doświadczyłeś poważnej zdrady lub upokorzenia i przysiągłeś sobie, że nigdy więcej nie dasz się zaskoczyć. Twój cień przejawia się w twoich ogromnych trudnościach w budowaniu intymności. Prawdziwy możesz mieć wielu fanów lub kontaktów, ale niewielu prawdziwych przyjaciół lub wcale. Używasz intelektualizmu, sarkazmu lub ironii, aby odwrócić uwagę od każdej rozmowy, która za bardzo zbliża się do twoich prawdziwych uczuć. Niebezpieczeństwo twojej persony to samotność, izolacja. Możesz stać się tak dobry w graniu maską, że nie będziesz w stanie jej zdjąć, nawet gdy desperacko tego chcesz. Żyjesz w eleganckiej, lecz zimnej wieży z kości słoniowej. Pragniesz bliskości, ale twój własny system obronny ci to uniemożliwia. Twój cień, wrażliwe dziecko, woła o szczere uczucie, ale twoja persona, strateg, sabotuje każdą szansę na jego zdobycie, postrzegając poddanie się jako niedopuszczalne ryzyko. Możesz stać się cyniczny wobec miłości, przyjaźni, postrzegając wszystko jako transakcję lub manipulację, ponieważ tak właśnie działasz. Twoja ścieżka integracji to odwaga poddania się, to dla ciebie najstraszniejszy akt, dobrowolne rozbrojenie się. To zrozumienie, że prawdziwa siła nie tkwi w tym, by nigdy nie zostać zranionym, ale w zdolności do uzdrowienia po zranieniu.
Podróż cienia to dla ciebie pozwolenie sobie na bycie zwyczajnym. To odwaga, by być nudnym, by nie mieć mądrych odpowiedzi, by powiedzieć nie wiem lub boję się. Zaczyna się od radykalnej szczerości. Najpierw ze sobą, w dzienniku, w którym powstrzymujesz się od bycia wyrafinowanym i po prostu wylewasz surową prawdę. Potem z osobą, jeden osoba, której tak desperacko szukasz, może zaistnieć tylko w miejscu, którego boisz się najbardziej, w twojej własnej ludzkiej wrażliwości. Klaun, który ukrywa ból, mędrzec, który boi się chaosu, strateg, który boi się słabości. Ostatecznie nie ma znaczenia, którą maskę wybierzesz. Wszystkie są po prostu maskami, narzędziami, które kiedyś stworzyliśmy, aby przetrwać, ale które teraz mogą nas dusić. Podróż Carla Junga nie polega na zniszczeniu persony. Potrzebujemy jej. Chodzi o wiedzieć, że to maska. Chodzi o to, by mieć siłę i świadomość, by ją zdjąć, kiedy wracamy do domu, kiedy jesteśmy z ukochanymi, kiedy stoimy sami przed lustrem. Chodzi o to, by na nowo nawiązać kontakt z naszą prawdziwą twarzą. Samoświadomość, którą dziś zdobyłeś, jest fascynująca, ale prawdziwa magia, prawdziwa transformacja dzieje się, gdy przekuwasz ją w działanie. Koniec z życiem na łasce swojego cienia. Koniec z byciem więźniem własnej persony, powtarzaniem tych samych schematów samosabotażu, wyczerpania i samotności. Kompletny zestaw. Podróż cienia to twoja szansa, by wykorzystać wszystko, czego się dziś dowiedzieliśmy i zastosować sprawdzoną 7-dniową metodę ucieleśnienia swojej mocy. Nie tylko przeczytasz o cieniu, ale też ćwiczyć integracja z e-bookiem Dziennik Cienia. Będziesz zrozumieć swoją psychikę za pomocą mapy 12 archetypów, absorbować wiedzę z audiobookiem i będzie twarz bezpiecznie posługuj się swoim cieniem, korzystając z medytacji prowadzonej. Wszystko, czego potrzebujesz, 4 narzędzia w jeden, w specjalnej cenie promocyjnej, która nie zniknie z dnia na dzień. Nie odkładaj swojej transformacji na później. Twoje prawdziwe ja czeka. Kliknij teraz w pierwszy przypięty komentarz poniżej i zacznij pisać swoją historię na nowo. Już dziś. Zanim odejdziesz, skomentuj poniżej, jaki był najistotniejszy wniosek, jaki wyciągnąłeś ze swojego wyboru. Czy analiza była dla ciebie zrozumiała? Twój udział napędza tę społeczność. Jeśli ta treść otworzyła ci oczy, zostaw lajka, a co najważniejsze, zasubskrybuj kanał i kliknij dzwoneczek. Przed nami długa droga do samopoznania. Do następnego filmu.